Cześć! W tym filmie z serii ciekawej praktycznej opowiem, w jaki sposób podliczyć ilości godzin, ale w sytuacji, gdy mamy właśnie między innymi wartości od jeden do trzech, a legenda mówi o tym dokładnie, jakie to są wartości, tak? Czyli tutaj na przykład mamy wartość dwa, tutaj będziemy mieli wartość trzy i zobaczmy, że mówimy o sytuacji, w której dokładnie, jeżeli występuje jeden, to mamy dwanaście godzin, jak występuje dwa, to mamy osiem i chcielibyśmy to wszystko zliczyć. Jaka jest pierwsza metoda na to? Pierwsza metoda jest na to użycie narzędzia znajdź i zaznacz, a następnie zamień. Jeżeli zaznaczymy sobie wszystkie nasze dane, ponieważ na nich nam zależy, przejdziemy w prawym górnym rogu, będąc na narzędziach głównych, do polecenia znajdź i zaznacz, bądź skrót klawiszowy kontrol H, czyli zamień, ale udam się tutaj i kliknę zamień. Możemy po kolei zacząć odnajdywać nasze pozycje. Wystarczy, że wybierzemy jeden. Następnie powiemy zamień na, na co? No właśnie zamień na dwanaście. Klikamy zamień wszystko. Zobaczmy, podkładają się nasze wartości. Następnie wybieramy, że chcemy zamienić co? Chcemy zamienić dwójkę. Na co? Chcemy zamienić dwójkę w tym momencie na osiem. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Klikam zamień wszystko i zobaczmy, co się wydarzyło. czterdzieści sześć zmian. Pod nasze ósemki zostały, pod nasze dwójki zostały podłożone ósemki. Dlaczego tak się dzieje? kontrol Z, czyli zamknij kontrol Z, żeby te wartości wróciły. Jeszcze raz klikam sobie zamień. W momencie, gdy mamy i chcemy zamienić konkretnie dwójkę, czyli stałą wartość dwa, bez wyszukiwania tak, znaków w tekście, pamiętajmy, aby napisnąć po prostu tu nacisnąć dopasuj do całej zawartości komórki, czyli żeby nasza wartość dwa była tak jakby tylko i wyłącznie tą komórką, której szukamy. W tym momencie, jeżeli to wybiorę i powiem, żeby zamienił dwójkę na ósemkę, zamień wszystko, zobaczmy, osiągnęliśmy zamierzony efekt. Analogicznie postępujemy w sytuacji kolejnej. Widzimy na przykład z trójką już nie mamy takiego zagrożenia, ale jak wybierzemy trójkę, zamień na w tym momencie cztery godziny i klikniemy zamień wszystko, zobaczmy, że uzyskaliśmy zamierzony efekt. Oczywiście hasze to jest kwestia rozszerzenia szerokości kolumn, więc możemy sobie to wszystko zaznaczyć od kolumny B do kolumny A F, kliknąć dwukrotnie i żeby się nam automatycznie dopasowało. A wtedy podliczenie tego jest nic innego jak oczywiście suma. Puste wartości będą pomijane. Klikamy Enter i zobaczmy, mamy osiemdziesiąt. Tak, w pierwszym komórce przeciągam wynik do pozostałych, no i mamy ilość godzin podliczoną. To jest pierwszy przykład. Drugi przykład, który mamy, to użycie funkcji licz jeżeli. Bo zobaczmy, jeżeli wywołam funkcję licz jeżeli, to powiem jej, że szukaj w tym konkretnym zakresie czego? Wskażę mu, że wartości jeden, czyli mówię do niego policz mi, ile mam jedynek. W tym momencie zobaczmy, że mówi masz cztery jedynki. Ale teraz jeżeli ja zgodnie z legendą każę mu je przemnożyć przez dwanaście godzin, no bo proszę zobaczyć, skoro bym podstawił pod każdą jedynkę dwanaście, to łącznie mam ich cztery. Jak przemnożę przez dwanaście, będę miał czterdzieści osiem, więc wystarczy powiedzieć razy dwanaście. I analogicznie wystarczy postąpić z kolejną e, wartością i teraz wystarczy, że sobie to skopiujemy. kontrol C, damy plus, plus i teraz w tym drugim obliczeniu wskażemy, że szukamy dwójki, czyli liczymy, ile jest dwójek i każemy tą dwójkę przemnożyć przez co? Przez osiem, ponieważ w tym momencie ona jest warta osiem. Następnie chcemy, żeby szukał niczego innego, tylko trójki, ale trójka to już cztery. Jeżeli tak się zdarzy, damy Enter, zobaczmy, że mamy osiemdziesiąt. Kopiujemy wynik do poniższych komórek i zobaczmy, że mamy osiemdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt sześć. Wracam tutaj. osiemdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt sześć. Widzimy, że mamy dwie takie same wartości. W ten sposób mogliśmy podliczyć sumę godzin, tak, w naszym na przykład grafiku za pomocą legendy. To wszystko w tym filmie. Dziękuję.